W końcu trzeba było kiedyś wygrać. Musieliśmy wygrać ten mecz dzisiaj po to, żeby zdobyć dwa punkty, po to, żeby zawodnicy uwierzyli w swój sprzęt, po to, żeby uwierzyli, że mogą wygrywać na własnym torze i zdobywać tutaj pokaźne ilości punktów, po to, żeby się no, psychicznie wzmocnić i nie poddawać w następnych meczach, bo no, trzeba walczyć i dzisiaj te zawody pokazały naszym chłopakom, że jednak stać ich na to, żeby wygrywać z innymi zawodnikami przeciwnej drużyny na własnym torze.
Gdyby miał pan ocenić czterdzieści siedem czterdzieści trzy. Ja wiem, zadowolony pan jest na pewno z dwóch punktów. A ten rozmiar te, tego zwycięstwa? Czy na pewno
Zadowolony jestem z dwóch punktów, ale liczyłem na to, że będziemy mieli jeszcze ten jeden, ten bonus, który był do wzięcia. Wiem, jak zawodnicy się przygotowywali. Wiem, że dzisiaj mieliśmy zobaczyć inną drużynę, odmienioną i dobrze punktującą, ale no, nie wszystko wyszło do końca, dlatego że zawodnicy, może nie tylko zawodnicy, każdy zrobił w swoim zakresie coś, co mógł poprawić i, i te wszystkie szczegóły złożyły się na całość, złożyły się na ten efekt, który, który dzisiaj widzieliśmy, odnieśliśmy, odnieśliśmy zwycięstwo. Ale musimy też spojrzeć na naszą drużynę trochę inaczej dzisiaj, bo jeździliśmy, jakby nie było, osłabieni. Jeździliśmy regulaminową Z Z-ką, czyli zastępowaliśmy zawodnika niezdolnego do startu z powodu kontuzji. Rafał Dobrucki leczy się po upadku w Gorzowie i ta Z Z-ka, która dzisiaj zdobyła cztery punkty, to nie są na pewno te punkty, które zdobyłby Rafał Dobrucki. Jego możemy ocenić na dużo więcej i, i gdyby on był i punktował na swoim poziomie, to myślę, że ten bonus byłby jednak u nas. No też nie pojechał zawodnik, który tutaj był u nas i, i w ubiegłym meczu zdobył nam dziesięć punktów, myślę o Iversenie. No, zaskakująco słaba jego postawa, myślę, że się trochę pogubił, zmieniał motocykle, zmieniał ustawienia, wszystko mu nie pasowało. No, rezultat taki, że w ostatnim wyścigu przeznaczonym dla niego, czyli to był czternasty wyścig zawodów, pojechał Grzesiu Zengota, który no, wzbudził we mnie większe zaufanie niż Iversen i bardzo ładnie pojechał. Ten wyścig się skończył remisowo. Dobrze, że remisowo, tak patrząc na to, co się działo już teraz po zawodach.
No i sumując, powiem raz jeszcze, szkoda bonusa, ale dobrze, że wygraliśmy, dobrze, że mamy te dwa punkty, dobrze, że, że w końcu wygraliśmy zawody. Myślę, że z taką y, mocniejszą psychiką startujemy do, do y, kolejnych zawodów za, no, za dwa tygodnie bodajże, tak? W Rzeszowie.
Panie trenerze, muszę o to zapytać. Po raz pierwszy od wielu lat myśmy zauważyli, że trybuny były ciche albo gwizdały. Jak pan odebrał to, jak to odebrał parking?
No, co to mówić, no to no, rzeczywiście nie jest to zachowanie publiczności, która, no, którą, której oczekuje zawodnik. No jest przykro. Nie chcielibyśmy takich sytuacji, nie chcielibyśmy, żeby nasza publiczność nam zawsze klaskała i, i dopingowała nas. Naprawdę wtedy czujemy się lepiej niż takie, no, takie zachowanie, jakie widzieliśmy publiczności na początku zawodów podczas prezentacji. Ja myślę, że drużyna się w jakiś sposób zrehabilitowała i kolejne występy naszych zawodników doprowadzą, że atmosfera na zielonogórskim, na zielonogórskiej widowni wróci i wszyscy będą się cieszyli zwycięstwem, bo myślę, że nawet ci, którzy gwizdali dzisiaj, to w jakimś sensie zadowoleni z zawodów wyszli, bo, bo przecież ich drużyna wygrała, a nie wierzę tak do końca, że kibice zielonogórscy mogą się od nas odwrócić. Byli zawsze super i porównywani nawet z innymi kibicami w Polsce. W tych rankingach uzyskiwali najwyższe noty i wiele razy słyszeliśmy, że są z nami na dobre i na złe. No, ja rozumiem, że nie wytrzymali, bo, bo wszystko ma swoje granice, ale, ale no, myślę, że wrócimy do porozumienia i wszystko będzie znowu ok.
Mecz za nami, zwycięstwo, przerwana passa. Pana plan, bo wiem, że taki na pewno jest, na najbliższe mecze.
Moim planem jest przygotować drużynę jak najlepiej do zawodów i nie mam w planie nigdy nic ponad to, żeby wygrać kolejne zawody, po to, żeby zawodnicy mieli takie warunki, takie warunki mieli stworzone, żeby zdobywać jak największe ilości punktów po to, żeby wygrywać kolejne zawody. Najbliższa przyszłość to jest mecz ligowy w Rzeszowie i tam jest też bonus do odrobienia, do zarobienia, do uzyskania. No, ale no, nie możemy się poddawać teraz już i zadowalać tylko bonusem. Będziemy chcieli y, zawody rozstrzygać na swoją Będziemy chcieli rozstrzygać zawody, no te w Rzeszowie również na swoją korzyść. Tym bardziej, że będziemy już w pełnym składzie, będziemy mieli ze sobą Rafała Dobruckiego. Myślę, że tutaj ten przypadek z Iversenem, który no, zdarzył mu się dzisiaj, myślę o tych dwa, dwóch punktach, nie zdarzy się w Rzeszowie i w mocnym składzie, dobrze przygotowanym pojedziemy tam po to, żeby powalczyć, naprawdę powalczyć, bo zależy nam na tym, żeby jednak wygrywać. Nie wszystko w tej chwili jest jeszcze stracone. Kto patrzy, liczy sobie te punkty i analizuje regulamin rozgrywek, to, to potwierdzi, że mamy dalej szansę na wszystko.